Witam serdecznie. Kolejny cykl na YouTube, jak również cykl z ramienia takiego edukacyjnego i nie tylko, dotyczący dzisiaj masażu mioplastycznego. Wspominałam ostatnio o masażu transbukalnym, dzisiaj powiem o masażu mioplastycznym, który wykonuję metodą doktora Sergieja Szurewicza, którego gorąco pozdrawiam. Dla mnie to nie jest tylko maestro, to jest po prostu wirtuoz w naszej branży, którego nie da się podrobić i którego nie da się po prostu skopiować. Jest to wspaniały szkoleniowiec, jest to lekarz z Rosji, który ma swoją szkołę Manualistic School, w której miałam przyjemność uczęszczać i skorzystałam z dwóch autorskich szkoleń doktora Sergieja Szurewicza. I też ten masaż wykonuję. No cóż to za masaż? Masaż mioplastyczny kierowany jest do osób z dysfunkcją gorsetu mięśniowego dolnej partii twarzy. Polega to na takim odwróceniu grawitacyjnym i przyspieszeniu takiego metabolizmu mięśniowego, mięśniowo-tkankowego, mięśniowo-powięziowego, przyspieszenia jakby takich struktur, gdzie zmniejszamy napięcie, a wywołujemy mocną stymulację. Masaż jest bardzo trudny, wykonywany również w dużej ilości na tkance tłuszczowej, który też ma swoją ciekawostkę. Mianowicie oprócz tego, że jest wykonywany również w tych 8 partiach, podczas zabiegu jest wymiana rąk z górnej na dolną, z dolnej na górną, co daje oczywiście to, że dożywiamy tkankę i drenujemy, przepychając niechciane substancje do najbliższych kanałów węzłów limfatycznych. To również bardzo dużo wykonujemy tutaj ruchów limfatycznych, ruchów takich mocno odmładzających, jak również ruchów drenujących. Ale ten masaż cieszy się taką popularnością i posiada taką ciekawostkę, ponieważ może inaczej, rozróżnia go to na tle innych masaży, że pobudzamy punkty dopaminowe w mózgu. To daje zadowolenie, to daje taką relaksację, to daje takie mocne wyciszenie klienta, jak również daje taką radość, po prostu zwyczajną ludzką radość, z tego, że coś ktoś dla siebie zrobił. Oprócz tego jest to masaż o charakterze zabiegu bankietowego, gdzie wyglądamy świetnie, możemy wyjść od razu na imprezę, położyć make-up i wtedy ta twarz wygląda na bardzo taką wypoczętą. Każdy mięsień jest opracowany, spuszapowany, skóra wokół oczu, cała gładź czoła, mięśnie czepca ścięgnistego, po prostu mięśnie i potyliczne, i mięsień tutaj skroniowy i cały właśnie czepiec ścięgnisty, jak również od biustu w górę, dekolt, aż przy węzłach chłonnych. Masaż jest masażem premium, masażem luks, masażem, który dedykowany jest osobom, które cenią sobie sztukę masażu i rozróżniają, rozumieją, na czym polega technika odwrócenia grawitacji, technika działania takiego antystarzeniowego, na czym polega właśnie grawitacja i gorset cały mięśniowo-powięziowy całego podbródka i tutaj tego stelaża dolnej partii, jak również mięsień cały jarzmowo-skroniowy i dźwigacze wszystkich tutaj drobnych mięśni, dźwigacze górnej wargi, które odpowiadają również za efekt takiego smutku i takiego wizerunku trochę takiego troszeczkę zmartwionego. To wszystko właśnie staramy się odwrócić podczas tego zabiegu. W masaż w moim wykonaniu posiada jeszcze elementy ćwiczeń oddechowych, jak również moją dobrą energię, którą przekazuję podczas tego zabiegu. Masaż mioplastyczny. Słuchajcie, gorąco zachęcam. Odbywa się w fajnych warunkach, przy odpowiedniej muzykoterapii. Po nim naprawdę czujemy się mocno zrelaksowani, ale również naładowani dobrą energią, naładowani taką energią do działania. Dajcie sobie zrobić, spróbujcie, a potem ocencie. Gorąco zapraszam do Gali na masaż mioplastyczny.